Długo musieliśmy czekać na następcę Paperwhite cztery i wreszcie się doczekaliśmy. W dzisiejszym odcinku przedstawię unboxing i pierwsze wrażenia z użytkowania Kindle Paperwhite pięć. Czytnik zapakowany jest w niebieskie kartonowe pudełko z wizerunkiem produktu na przodzie. Po otwarciu kartonu zauważymy, że Paperwhite pięć jest dodatkowo opakowany folią ochronną. W pudełku znajdziemy również kabel U S B typu C do ładowania i komunikacji czytnika z komputerem oraz instrukcję obsługi urządzenia. Kindle Paperwhite pięć już na pierwszy rzut oka jest zauważalnie większy od swojego poprzednika. Plecki czytnika natomiast są podobnie jak w Paperwhite cztery pokryte czarnym matowym tworzywem, które wygodnie leży w dłoni, ale może być skłonne do zarysowań i szybkiego łapania zabrudzeń. U dołu urządzenia znajdziemy przycisk do włączania i wyłączania czytnika oraz wejście U S B typu C. Na przodzie Paperwhite'a pięć został umieszczony prawie siedmiocalowy dotykowy ekran w czarnej ramce. Pierwsze uruchomienie Kindle Paperwhite pięć przebiega szybko i sprawnie. Na wstępie zostaniemy poproszeni o wybranie preferowanego przez nas języka. Niestety na liście nie znajdziemy języka polskiego. Następnie w zależności od poprzedniego wyboru będziemy musieli zaznaczyć region, który zdeterminuje datę i godzinę na naszym urządzeniu. Teraz będziemy musieli poczekać dłuższą chwilę, aż czytnik skalibruje się pod nasze wybory. Na koniec zostaniemy poproszeni o połączenie naszego Paperwhite'a z Wi-Fi i zalogowanie się do naszego konta Amazon lub pominięcie tego kroku. Po zakończeniu procesu konfiguracji urządzenia, Kindle wyświetli nam na ekranie krótką instrukcję obsługi. Paperwhite pięć działa na zamkniętym systemie operacyjnym opartym na Linuxie i jest dostępny w wersji ośmiu i trzydziestodwugigabajtowej bez możliwości rozszerzenia pamięci urządzenia. Czytnik obsługuje popularne formaty e-booków szybko i sprawnie. Dodatkowo podczas czytania możemy dostosować tekst do naszych potrzeb dzięki dostępnym ustawieniom typograficznym, a także dodawać zaznaczenia i własne notatki. Kolejną zaletą jest charakterystyczny dla Kindle Dark Mode, powodujący odwrócenie kolorów na ekranie. Trzeba jednak zauważyć, że podczas korzystania z tego trybu urządzenie działa minimalnie wolniej i możemy zauważyć efekt ghostingu. Nieco gorzej Paperwhite pięć radzi sobie z ciężkimi plikami P D F. Podczas ich obsługi czytnik będzie działał zauważalnie wolniej i będziemy musieli się uzbroić w większą cierpliwość. Zaletą urządzenia jest natomiast wodoodporny dotykowy ekran o najwyższej możliwej technologicznie rozdzielczości trzysta P P I, wyświetlający szesnaście poziomów szarości, dzięki czemu tekst i obrazy są wyraźne i kontrastowe. Dodatkowo ekran Kindla posiada podświetlenie z funkcją regulacji jego natężenia i temperatury barwowej. Jest to szczególnie ważne podczas wieczornego czytania, ponieważ ciepłe światło będzie mniej męczyć nasze oczy. Po połączeniu z Wi-Fi będziemy mogli korzystać na tym urządzeniu również z przeglądarki internetowej, jednak działa ona bardzo wolno i nie dostosowuje wyświetlanych blogów i serwisów informacyjnych do wielkości ekranu czytnika.
Podsumowując, Kindle Paperwhite pięć działa zauważalnie szybciej od swojego poprzednika, a dodatkowo posiada większy ekran. Ze względu na ograniczenia systemowe i brak języka polskiego, ten czytnik poleciłabym w szczególności osobom czytającym literaturę zagraniczną, którym zależy na solidnym, wodoodpornym urządzeniu. Jeśli jednak zależy nam na aplikacjach typu Legimi czy Empik Go i płynnie działającej przeglądarce internetowej, to odradzałabym zakup tego czytnika. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.